Tutaj mamy dalię. Sadziłam sobie ją na wacik 3 dni temu. Zaraz zobaczymy, co tam z niej. Zobaczcie, ląduje do gruntu. Dam do doniczki. Fajny korzonek już puściła. A tak wygląda pięknotka, która stoi w domu. Już ma fajne listki. Podlewana jest od dołu. A tak prezentuje się pięknotka, gdzie ma chłodno. Stoi w miejscu, mało co rośnie, nie wyciąga się, ale też sobie bardzo dobrze radzi. Nie ma słońca, no to nie rośnie. Będzie dużo pikowania. To jest krzew pięknotka z własnych nasionek. A tak prezentuje się dalia po 2 dniach, gdy wsadziłam ją do doniczki. Czeka teraz sobie na słoneczko. Idziemy na ogród. A na ogrodzie dzisiaj mamy chłodno, 6 stopni. Słoneczko od czasu do czasu nam wychodzi. Tutaj mamy owoce bluszcza. Będą ptaszki podjadały i również będzie się bardzo mocno nam wysiewał. Tutaj mamy sieweczki właśnie bluszcza. Zaraz Wam pokażę. Nasionka spadają i się nam wysiewają. Tu mamy młodziaki. Tu mamy z zeszłego roku bluszcza. U mnie bluszcz wyrywany jest systematycznie, bo by mi tutaj wszystko pozarastał. Sprzątam sobie rabatki i zobaczcie. Biedronka. Wychodzą już biedroneczki. Tutaj mamy cebulicę białą. Ona ma takie bardzo drobne niebieskie smugi. Taki jej dodatek. Obok odkryłam, bo codziennie wietrzę. Jak słoneczko świeci, to ją suszy. Tutaj mamy, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jakie fajne kły idą. A to jest lilia. Smocza lilia. Czekamy na kwiatek. Odkryłam sobie basio, też się suszy. Lufy powykręcał do góry. Lekko tutaj widać takie zmarznięte, ale pomalutko będzie się wysuwał. Pięknie przezimował, żadna część nie zmarzła.
I na wieczór biegam i nakrywam. Teraz tylko czekać na ciepło, jak zacznie rosnąć w oczach. Odkryłam również kalię etiopską, która zimowała w gruncie. W domu pięknie kwitnie. A ta tutaj w gruncie widać ładnie przezimowała. Miała kopczyk taki z 30 cm z liści. Ale widzę, lochy są. To ciekawa, czy nornica nie podgryzła jej korzeni. Trzymać się trzyma. Ale kalię, jak widać, można zimować w gruncie pod nakryciem. Miała tutaj liście i folię na wierzchu. A tutaj przy garażu mamy lepiężnik variegata. Już ładnie listki mu wychodzą. Nawet już widać liście. Nowe nam produkuje. Były przykryte listkami, bo tutaj warstwa liści była narzucona, ponieważ bardzo szybko zaczął mi kwitnąć. Niektóre pączki, jak widać, przymarzły. Folia. Trzeba sprzątnąć. A niektóre ładnie sobie dały radę. Tu mamy zmrożonego. Jeżeli bym go nie zabezpieczyła, właśnie tak by wyglądał lepiężnik. Jeszcze kwitnie różowy. A tutaj mamy kwiat lepiężnika. Liście ma zielone, ale za to kwiatek koloru różowego. I też był nakrywany doniczką, żeby nie przymarzł na te mrozy. Lepiężniki bardzo mocno się rozrastają. Zobaczcie. Aż tutaj mi wyszedł kwiatek. Później wyjdą liście, będzie czego zabrać. Ani to kosić, ani chodzić. Lepiężniki lubią wilgotny teren, zacieniony. Latem, jeżeli posadzicie na pełnym słońcu, on po prostu cały czas będzie leżał. A więc lepiężnik przy oczkach w cienistym miejscu. Ale kwiatki ma ładne. U mnie sprzątanie na rabatach. Krokusiki pięknie się rozwijają i kolejne wychodzą. Oraz już widać sporo siewek krokusów. Krokusy, kochani, oczyszczamy, jak listki im wyschną całkowicie. Nie ścinamy zielonych liści, bo nie wyda nam nasion. Gdzie tu depnąć? Może się uda? Udało się. Kwitnie nam żółta prymulka. Tutaj prymuleczki nam się powysiewały.
Tutaj zobaczcie, ile wschodów. To są albo cebulice, bo tutaj mamy cebulice, ale będą to cebulice. Krokusiki troszeczkę inaczej nam wychodzą. O, tutaj mamy krokusika. Tu w tym miejscu, tu jest krokusik. On ma sobie taki delikatny biały paseczek. Piwonia drzewiasta z nasionka. Jeżeli wysiejecie piwonię drzewiastą, jej nasionko, przynajmniej u mnie, leżakowało rok czasu bez znaku życia i dopiero po roku na wiosnę mi wykiełkowało. Tutaj piwonia już szykuje nam pączki. Jak nie złamię, to będą 4. W tamtym roku jeden złamałam. I ona również na wieczór jest nakrywana włókniną, bo wiecie, zapowiadają 0, a będzie -3. Muszę oczyścić sobie chryzantemy, pościnać już, bo ładnie zaczynają nam kiełkować. I pamiętajcie o uszczykiwaniu, żeby była niska, gęsta, to wtedy będzie ładnie kwitła. A nie taki jeden chudy badyl na pół metra albo i na metr. No i mamy pierwszego żonkila. Nie wiem, czy tutaj nornica mi rozniosła, czy on się też wysiewa, bo z tego małego akurat nie zrywam nasionek, ale pierwszy miniaturka już nam się rozwinął. Sporo jeszcze ma pączusiów, tylko czeka na słoneczko i się nam pojawi. Tutaj pojawia kolejna prymulka. Zaczyna pokazywać nam kwiat. Tutaj jeszcze czekamy na lilię. Tutaj tulipaniki. Tulipany muszę w tym roku wykopać i wysuszyć. Na jesień powsadzam w nowe miejsca, bo sporo mi w tym roku nie będzie kwitło. Powinno się wykopywać, ale ja nigdy nie mam czasu. Jestem taki leń, wam powiem, że wolę sobie dokupić niż wykopywać, suszyć i wsadzać na nowo. Zobaczcie, jak u nas prezentują się już lilie. Tutaj mamy czosnek, a tutaj wyłażą już nam lilie. Trochę za szybko, w maju zaś będę biegać i nakrywać, bo do zimnej Zosi jeszcze sporo czasu. Tutaj wysiała nam się trzmielinka. To maleństwo to trzmielina. Tutaj wychodzi nam rutewka. Rutewkę też można od orlików rozróżnić. Ona ma takie fajne poskręcane listki.
Psi ząb nam podrósł. Już widać w środku jego ponczusie. W nocy deszcz padał, to jest w kropelkach deszczu. Tutaj mamy krokusiki i szafirki. Tutaj mamy bodziszka, który się wybudza, ale w nim zobaczcie, ile jest siewek czosnku niedźwiedziego. Czosnek można skubać sobie do sałatek, ale również pięknie kwitnie i bardzo mocno, zobaczcie się, czosnek wysiewa. Wszędzie się pojawiły jego sieweczki. Teraz czas na pikowanie, by pozbierać go w jedną kępkę, bo tak mi wszędzie powyłaził, że później nie idzie plewić. A tutaj widzicie kły czerwone, to piwonia. No i na koniec pod bukszpanikiem różowy fiołeczek, który również ładnie się już zaczyna rozkwitać. Na razie kępka wygląda brzydko po zimie, ale ładnie się odbuduje. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam serdecznie i czekamy, jutro ma być dużo cieplej, więc kwiaty powinny się coraz bardziej rozwijać. Cześć!